Cześć kochani, jak się macie? E, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Izzy oprowadza po Leicester. E, jak widzicie, u nas piękna wiosna, słonecznie, ciepło. Stąd postanowiłam zabrać Was na spacer po, e, i opowiedzieć więcej o kulturze hinduskiej. E, znajduje się na e, Złotej Mili, Golden Mile. Jest to ulica Belgrave Road, która zaczyna się od skrzyżowania z Abbey Parkiem i ciągnie się przez milę, czyli około kilometr sześćdziesiąt, na której znajdują się sklepy jubilerskie z indyjskimi wyrobami, ze złotem indyjskim, sklepy z ciuchami, tekstyliami, gdzie można nabyć sari, restauracje, knajpki indyjskie. Jest to tygiel kulturowy tak naprawdę. I Golden Mile określana jest jako miejsce, gdzie Wielka Brytania spotyka się z, z największym bazarem indyjskim poza terytoriami Indii. Zapraszam serdecznie, chodźcie ze mną, pokażę Wam to magiczne miejsce. Historia Belgrave Road to historia przedsiębiorczości. Przez wiele lat e, był to silnie prosperujący obszar z zakładami produkcyjnymi oraz fabrykami. Za mną widzicie dawną siedzibę główną fabryki British United Shoe Manufacturing. Można sobie język połamać. <laughs> Generalnie producenta e, maszyn obuwniczych oraz materiałów obuwniczych, e, która przez większość dwudziestego wieku była jednym z głównych e, eksporterów e, tych oto właśnie produktów do pięćdziesięciu krajów e, na całym świecie. Obszar ten na początku w okresie industrializacji był podporządkowany całkowicie tym zakładom produkcyjnym, czyli znajdowały się fabryki i główne zakłady produkcyjne oraz domy mieszkalne dla pracowników. Drugą potężną fabryką, którą, o której warto wspomnieć, to fabryka tekstyliów Wolsey, również niestety obecnie nie działająca. Tu jeszcze możecie zobaczyć dawną główną siedzibę fabryki maszyn obuwniczych i materiałów w całej okazałości. Warto wspomnieć, że w szczytowym momencie zakład ten produkcyjny zatrudniał cztery tysiące pracowników. Był to największy zakład w Leicester.
Aby obsługiwać tak ogromną liczbę pracowników, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku zbudowano tutaj dworzec kolejowy. E, Belgrave Station był jednym z kilku dworców kolejowych w ówczesnym czasie w Leicester, e, i przez kilkadziesiąt lat obsługiwał, e, ruch turystyczny głównie do nadmorskich kurortów, e, takich jak Skegness czy Mablethorpe. E, linię kolejową zamknięto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, a teren należący do dworca przekształcono na parking oraz sklepy. W latach sześćdziesiątych obszar ten zaczął podupadać. E, większość zakładów, e, produkcyjnych, fabryk została zamknięta, e, a domy pracownicze opustoszały. E, na początku lat siedemdziesiątych, e, m, zaczęła tutaj napływać ludność z Indii i Pakistanu, a także po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, e, prześladowani, e, mieszkańcy Ugandy. Skusiły ich niskie ceny wynajmu, a także bliskość do centrum miasta. E, mieszkańcy, nowi mieszkańcy zaczęli otwierać własne sklepiki, prowadzić swoje własne biznesy, restauracje, e, czy, czy inne zakłady produkcyjne. I dzięki temu w ciągu kilkunastu lat obszar ten na nowo, e, rozkwitł, e, i, e, zaczęła jakby, mm, tworzyć się, mm, Złota Mila, którą znamy, e, z dnia dzisiejszego. Wybierając się na spacer, em, Złotą Milą, należy przede wszystkim pójść najedzonym, ponieważ zapachy, które tutaj, e, się czuje, wręcz pachną niebiańsko. E, jestem akurat przed jedną z, z najsłynniejszych restauracji, e, wegetariańskich, Bobby, e, która serwuje, e, specjał, e, tego lokalu. Jestem w restauracji Bobby. Prze-, przepyszne różne słodycze, ciasteczka. Wygląda to wszystko wspaniale. Jest bardzo smaczne. Otwieram siatkę, bo będzie trudne jedną ręką. Dostałam serwetkę, e, również, e, e, widelec na wynos. Jest to zapakowane w pudełeczku, dość ciężkie, przyklejone. Teraz poczekajcie. Okej, w plastikowym pudełeczku. Muszę sobie chyba pomóc.
Dobra. Okej, pudełeczko wygląda dość dużo tutaj rzeczy. A jeszcze widzę, że taśmą klejącą jest zabezpieczone. Czekajcie, może położę go tutaj na pieniku. Siedzę na pieniu. Okej. I otwieram pojemniczek. Bardzo dużo warzyw. Widzę jogurt. Pachnie niebiańsko. Mm. Dużo przypraw. Czekajcie, wezmę ten papier. I zaraz spróbujemy. Wygląda przepysznie. Mm. Bardzo pikantne. Jednocześnie słodkie. Znajdują się tutaj takie małe kulki, nie wiem czy widzicie, z, z ciasta, chyba naleśnikowego. I w środku jest nadzienie. Mm, mm, powiem Wam, że smakuje to naprawdę obłędnie. Widzę, że są tutaj również um, chrupki, no trudno to nazwać, no chrupki, mm, e, takie mm, przekąski typowo właśnie e, hinduskie. E, słodko ostre. E, czuję kolendrę, curry oczywiście. E, jest to na zimno podawane jako chyba przekąska. Zaraz spróbujemy dalej. Mm. Pyszne. Naprawdę, powiem Wam, warto spróbować. To jest nadzienie. Bardzo dużo. Są też tutaj owoce granatu, jogurt, mango. Widzę, że jest również cebula. I może Wam spróbuję taką kuleczkę wyciągnąć. O, to jest ta kulka właśnie w całości. No, ja muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo smaczna przekąska. Jeżeli będziecie kiedyś w Leicester, to polecam, e, zajrzyjcie do restauracji Bobby's.
Jak zresztą widzicie, nie, ulica tętni życiem. E, wszyscy chodzą na zakupy. Niedawno u nas otworzono wszystkie sklepy, które nie, nie były spożywczymi i aptekami. Stąd dzisiaj sobota, pierwsza sobota tak naprawdę e, po otwarciu sklepu, więc jeszcze do tego mm, e, sobota handlowa, więc e, wszyscy, wszyscy wybierają się na zakupy i Belgrave Road tętni życiem. Pokażę Wam jeszcze, jak te witryny wyglądają. E, pogodę mamy przepiękną, jak sami widzicie, jest głośno. Tutaj kolejny sklep jubilerski. Niestety nie mogę Wam z, z bliższej e, pokazać go, ponieważ jest zakaz filmowania. Tutaj panie oglądają naszyjniki, złote kolczyki. Ja już się przejdę, przesunę. Tutaj kolejny sklep jubilerski. Jak widzicie, są przepięknie pokazane. Panie czekają w kolejce. Wszyscy w maseczkach. Kolejne sklepy. Proszę. A powiem szczerze, te złoto jest przepiękne. Przyciąga uwagę, ale jest bardzo żółte. Kolejny sklep z biżuterią. Widzicie, jest na to popyt. Również. A tu już sklep z odzieżą sari i tradycyjnymi e, ubraniami hinduskimi. Jeszcze taki rzut na ulicę. Tutaj przepięknie zdobione, wspaniałe sari, mieniące się zło. Przepiękne są te ciuchy, bardzo strojne. Tutaj kolejna witryna, tak więc jak widzicie, naprawdę jest to bazar e, indyjski, można znaleźć tutaj wszystko, od biżuterii, tradycyjnych sari i ubrań, e, po na przykład właśnie garnki. Za mną widzicie sklep e, jednej z e, najsłynniejszych projektantek mody indyjskiej, Arinder Guler, która zaprojektowała kostiumy do filmu The Black Prince z dwa tysiące siedemnastego roku. Kto oglądał ten film, niech się przyzna. Film opowiada historię indyjskiego króla który został odseparowany od matki i wychował się w Wielkiej Brytanii i zaprzyjaźnił z królową Wiktorią. Przepiękne kostiumy, muzyka, klimat bollywoodzki, naprawdę warto, polecam. Jeżeli nie macie planu na wieczór, może akurat ten film. Co ważne, sklep ten jest licznie i chętnie odwiedzany przez, przez tutejszych mieszkańców tej dzielnicy. Sama projektantka została uznana za naj, najlepszą projektantkę mody ślubnej w dwa tysiące dziesiątym roku oraz otrzymała wiele różnych wyróżnień. Jestem w sklepie sari i chcę Wam pokazać, jak wygląda tradycyjny strój sari. Przepiękna suknia, do tego szarfa. Mnóstwo tutaj materiałów, jak możecie zobaczyć. Przepiękne chusty. Wszystkie mienią się w różnych kolorach. Naprawdę jest tutaj przepięknie. Tutaj natomiast tradycyjny strój męski oraz dla dziewczynki. Jak możecie zobaczyć, bardzo tutaj jest kolorowo. Akurat są przeceny. Jeszcze pokażę Wam tutaj, jak to pięknie wygląda na manekinie. Jak ten wygląda to wspaniale. Materiały są delikatne, milutkie i naprawdę można wybierać do wyboru, do koloru. Przepiękne te stroje. Leicester słynie z różnorodności kulturowej i w ciągu roku, w normalnych czasach, nie czasach pandemii, odbywa się tutaj kilkadziesiąt festiwali, między innymi festiwal karaibski. Jednak najważniejszy to Diwali, obchody Święta Światła, hinduskiego święta, które odbywają się w październiku każdego roku. I w związku z obchodami Diwali na Złotej Mili potrafi się zgromadzić nawet czterdzieści tysięcy osób. Podczas tych obchodów jest tradycyjna muzyka hinduska, kuchnia, tańce, pokazy, śpiewy.
A przede wszystkim cała ta ulica rozświetlona jest tysiącem światełek oraz ozdób ulicznych. Także wygląda to po prostu niesamowicie. I co ciekawe, dla poszanowania różnych kultur w Leicester władze miasta również zaświecają te ozdoby tutaj także podczas świąt Bożego Narodzenia. Zaledwie dziesięć minut piechotą od Złotej Mili znajduje się jedna z najbardziej okazałych i najpiękniejszych świątyni hinduskich, Mandir, którą widzicie za mną. Jest ona wykonana z białego wapiennego kamienia i znajdowała się kiedyś tutaj fabryka jeansów. Natomiast w dwa tysiące jedenastym roku została otwarta, poświęcona właśnie ta świątynia, którą widzicie za mną. Mandir został zaprojektowany w stylu świątyni e, hinduskiej z północnych Indii. E, Kamień biały, który widzicie, e, został wyrzeźbiony przez rzemieślników z Gujarat z Indii, przewieziony tutaj do Leicester, a następnie poświęcony, zmontowany i dziewiątego października dwa tysiące jedenastego roku otworzono tę oto świątynię. Świątynia jest bardzo bogato rzeźbiona. Znajdują się tutaj statuły religijne, a także kwiaty lotosu i pawie symbolizujące pokój i piękno. Na dachu natomiast znajdują się trzy wieże ze złoconymi elementami, które symbolizują szczyty Himalajów. Legenda miejska głosi, że przy montażu tego pięknego białego kamienia wapiennego uczestniczyli również Polacy, budowlańcy z Leicester. Niestety nie znalazłam potwierdzenia tej informacji. Jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, proszę dajcie mi znać w komentarzu. Mandir w całości został sfinansowany przez darczyńców oraz lokalną wspólnotę. Stał się centrum kultury hinduskiej. Znajduje się tutaj, tak jak wspomniałam, centrum kultury, księgarnia, a także prowadzone są zajęcia dla młodych Hindusów, uczących jej religii, języka, a także kultury hinduskiej.
To tyle, kochani, przygotowałam dla Was dzisiaj. Mam nadzieję, że udało mi się Was przenieść w egzotyczną kulturę hinduską i poczuliście klimat Złotej Mili. E, oczywiście, jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, a także zasubskrybujcie kanał, by nie ominął Was żaden odcinek Izzy oprowadza po Leicester. Miłego popołudnia, kochani, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!